Cześć, witajcie serdecznie na kanale Zrób to sam. Ostatnio kupiłam styropianowe serce i postanowiłam je ozdobić masami plastycznymi w jakiś wiosenny sposób. Tutaj mamy Foam Clay, a tutaj jest Silk Clay. Już Wam pokazuję, co będziemy z tym robić. Mam masy plastyczne, jak już mówiłam, Foam Clay, dobrze Wam znany, robiliśmy wiele filmików z Foam Clay oraz Silk Clay. To jest masa bardzo podobna, tylko nieco bardziej miękka, taka modelina bez tych styropianowych kuleczek, a działa tak samo. Zdecydowałam się na wiosenne kolory, fioletowy i różowy oraz miętowy. Tutaj mamy Foam Clay, a to jest Silk Clay, miękki bardzo i bardzo ładny. Teraz wyjmuję z opakowania troszeczkę masy i naklejam na serce. Nakleja się bardzo łatwo, bardzo szybko się przykleja i dosyć gładko się rozprowadza. Te dziury, które powstają, możemy zakleić dodatkowym kawałkiem masy. I już udało mi się okleić połowę serca i zużyłam na to tak około połowy opakowania. Wydaje mi się, że w jednym opakowaniu jest 40 gram. Tak, 40 gram, czyli zużyłam 20 gram na oklejenie połowy serca. Teraz musimy okleić drugą połowę. Ja się zdecydowałam na fioletowy. Jak widzicie, ciężko tutaj zrobić równe przejście pomiędzy kolorami, uzyskać jedną linię. U mnie chwilowo wychodzą fale.
Już obydwie strony mam oklejone. Jak widzicie, niestety tutaj nie ma gładkiej powierzchni. Są grudki, nierówności, górki i odciski moich palców. Dlatego też zakryję je jakimś ciekawym wzorkiem. Wymyśliłam, że moim wzorkiem będzie odbicie końcówki cienkopisu. Dzięki temu uzyskam ciekawą strukturę i zakryję te wszystkie nierówności. W ten sposób ozdobiłam obydwie strony serca. Jednym było ciężko, dlatego użyłam całej garści cienkopisów. Niestety nie widać detali. Ciężko tutaj zrobić to dokładnie. Na końcówce mojego cienkopisu jest łabędź, ale niestety nie widać go, kiedy odbije się na sercu. Ten wzorek nie jest zbyt symetryczny, dlatego dokleję dodatkowe kwiatki, które zrobię z masy. I zaczynam od środków. Środki robimy z Foam Clay. To są malutkie kuleczki, które wklejamy na serduszko. I teraz robimy płatki. Żeby zrobić płatki, rolujemy masę w wałeczki. Końcówki wałeczka odrywamy, spłaszczamy i mamy płatek. Można też płatki wycinać z Silk Clay. Silk Clay daje się bardzo łatwo pociąć. Możemy to wykorzystać. I tak wyglądają kwiatki na serduszku. Bardzo wiosenny charakter. Wydaje mi się, że jeśli taką dekorację się położy w domu, będziemy mieć powiew wiosny. Możemy też powiesić, na przykład montując tutaj haczyk albo zawieszkę w jakiś sposób. Nasza masa bardzo szybko wysycha, wystarczy 2-3 godziny, już będzie podeschnięta, ale dla pewności około 2-3 dni trzeba odłożyć takie coś, żeby wyschło ostatecznie. Istnieje wiele możliwości ozdobienia takiego serduszka. Kwiatki to taki szybki pomysł, możecie zrobić coś innego. My akurat mamy tutaj modę na wiosenne dekoracje, do której kwiatki bardzo dobrze pasują. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Jeśli tak, to będę się bardzo cieszyć z lajków.
Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz oglądania innych naszych pomysłów. Do następnego razu.